Bogata Przewodniczka Kobiet to podcast o kobiecie, która pamięta, że pochodzi ze źródła i że jej prawdziwe bogactwo płynie z jej wnętrza. To nie jest podcast o byciu idealną, a o byciu prawdziwą. O kobiecie, która przestaje rozdzielać ciało, umysł i emocje od duszy, bo one wszystkie są całością. Łączę wiedzę z doświadczeniem, biologię totalną, medycynę chińską, jogę, mindfulness, ziołolecznictwo i soul coaching, byś mogła odkryć, że Twoje bogactwo jest już w Tobie, bo bogactwo to harmonia. A ja pomagam Ci ją odnaleźć. Usiądź wygodnie, zaparz zioła, otwórz głowę i serce, uruchom intuicję. Pozwól, by to spotkanie stało się początkiem Twojego wewnętrznego bogactwa. Jesteś w dobrym miejscu.
Byłam dzisiaj u fryzjera i poznałam bardzo interesującego mężczyznę. Tak, tego fryzjera. <laughs> Przeprowadziłam z nim ciekawą rozmowę na temat emocji i tego, jak emocjami kierują się kobiety, a jak emocje wyrażają mężczyźni. I zostałam posądzona o strach przed obcięciem włosów, długich włosów, do właśnie takiej długości, jak teraz widzisz. I rozmawialiśmy na temat strachu, lęku i ekscytacji. Moim zdaniem od lęku do ekscytacji jest jeden krok, tak samo jak od miłości do nienawiści. I chciałabym Cię dzisiaj zaprosić do eksploracji tego ciekawego uczucia, emocji, jakim jest ekscytacja i być może nawet lęk. Kiedyś usłyszałam od pewnego aktora, że kiedy wychodził na scenę po raz pierwszy, bardzo, ale to bardzo się bał. Odczuwał taki lęk, że chciał uciec przed publicznością. Dopiero z czasem, kiedy zaczął pracować nad swoją odwagą, nad właśnie tym wychodzeniem do publiczności, powiedział, że zauważył, że jego strach zamienił się w ekscytację i że to było bardzo, bardzo blisko te emocje. Odczuwał je w ciele, opisywał mi wtedy, teraz nie potrafię tego tak dokładnie przytoczyć, ale opisywał mi to wtedy, że bardzo niewiele jedno od drugiego się różniło i nauczył się zamieniać ten strach, może bardziej lęk, na tą właśnie ekscytację i bardzo mu to pomagało. I dzisiaj, kiedy przyszłam do fryzjera, już wspomnianego wcześniej, on też określił, że ja jestem Zlękniona? Przestraszona? No, dawno nie obcinałam moich włosów do takiej długości. Bardzo długo miałam długie. Przeżywałam to trochę, no ale czy to był lęk, strach? To była ekscytacja. Dokładnie odczułam to w swoim ciele, ale na zewnątrz być może wyglądało to jak ta emocja trudniejsza, tak? I chciałabym dzisiaj zachęcić Cię do eksplorowania emocji. Czym jest lęk? Czym jest ekscytacja? Jak to odczuwamy? Ja mogę powiedzieć, że w moim ciele ta ekscytacja była bardzo podobna. To było taka energia przyspieszona, spięcie ciała. Gdzieś tutaj w centrum, w splocie słonecznym odczuwałam takie mocne napięcie i kotłowało się w głowie. Pojawił się słowotok i przyspieszone tętno na pewno taki lekki chaos. Tak, to ma dużo wspólnego z lękiem i strachem, ale to nie było tego typu zachowanie, tak dosłownie, bo odczuwałam je jako pozytywne. Byłam podekscytowana, byłam taka zaoferowana tym, co ma się wydarzyć. I temat emocji jest bardzo ciekawy i chciałabym go też poruszać tutaj w moim podcaście, ponieważ żyjemy na planecie Ziemia. Tutaj, na planecie Ziemia, emocje grają pierwsze skrzypce. Nie ma możliwości odczuwania czegokolwiek, doświadczenia czegokolwiek bez emocji. Emocje rządzą nami najczęściej, a nawet bym zaryzykowała takie powiedzenie, że życie byłoby bardzo ubogie bez emocji, jakichkolwiek. Ja już nie przebieram, czy to są emocje, które wywołują we mnie endorfiny, <laughs> czy takie, które mnie mobilizują do działania. Mogą być emocje trudne i takie postrzegane jako łatwiejsze, bardziej kolorowe, spokojniejsze, radośniejsze. Ja widzę całą paletę kolorów w emocjach i doświadczam pełni. I cieszę się, że mam taką możliwość, żeby doświadczać pełni. Zdaję sobie sprawę z tego, że bywają emocje, których nie potrafię do końca ogarnąć i pozwalam sobie też na to. W końcu jestem kobietą.
To też dzisiaj usłyszałam, że to jest taka <laughs> cecha kobiet. Tak, mężczyźni trzymają emocje na wodzy częściej. No, taką mamy naturę uwarunkowaną też i kulturowo, i <sighs> jeżeli chodzi o wychowanie. Zatem dla mnie emocje są tkanką życia. Bez emocji nie byłoby tak ciekawie. To one pokazują, na czym nam zależy, na czym już nam nie zależy. Pokazują nasze granice. Myślę, że aby radzić sobie z emocjami, największym krokiem, który poczyniłam, było porzucenie oczekiwań i akceptacja tego, co się wydarza. To nie jest proste, ale to jest możliwe. Oczywiście łapię się jeszcze na tym, że pojawiają się takie sytuacje, w których chciałabym, żeby jakoś było, ale kiedy to zauważam, to daruję sobie. Czasem później zauważę i dam się wciągnąć, ale oddech, zatrzymanie, rozpoznanie. Emocje przepływają, emocje też mijają i pojawia się spokój. Taka jest moja metoda. Więc o emocjach będę się z Tobą dzielić jeszcze swoimi refleksjami i inspirować Cię do czucia emocji, przyglądania się emocjom. A dzisiaj była ekscytacja i lęk i strach. Co to w Tobie wywołuje? Jak Ty postrzegasz te kolory życia? Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli masz ochotę, podziel się ze mną w komentarzu, w opinii, a ja przygotuję następne spotkanie z emocjami. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Jeśli ten odcinek poruszył coś w Tobie, daj mi znać. Napisz, jak Ty to czujesz. Podziel się swoim doświadczeniem albo pytaniem, które chciałabyś, żebym poruszyła w kolejnych odcinkach. Twój głos naprawdę ma znaczenie, bo każda z nas niesie w sobie cząstkę wspólnej mądrości. Zajrzyj też na moją stronę www.anetawychorska.pl. Tam znajdziesz więcej moich ścieżek, praktyk i słów, które mogą Cię wesprzeć na Twojej drodze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, Bogata Kobieto.